Mhm. A jak to się stało, że, że został pan z rodziną deportowany? Bo tutaj jest rok pięćdziesiąty drugi.
Nie, ja byłem sam, mnie samego zabrali, samego zabrali.
A samego pana deportowano.
Miałem, synek miał dziewięć miesięcy, ojciec stary chory, ta siostra jeszcze młodsza i brat. Nie mnie, wie pan, zabrali, ta, takiej potrzeby Związku Radzieckiego były, tam, wie pan, taki jak ja, to zabrali z Grodna może ze sto osób. Z, bo mnie zabrali do tego, do Mostów, z Mostów do Grodna, to było nas piętnastu zawieźli. Zawieźli, wie pan, takie podwórko jakiegoś bogatego gospodarza, no, na, gdzieś na przedmieściach Grodna, bo podwórko było i tam jeszcze taborety stali od razu, strzygli na golo, na pala, spisali dane i na drugi dzień do wagonów, już pod konwojem. Zawieźli do Mińska, tam do, dołączyli jeszcze, a później w Orszu jeszcze dołączyli wagon i cały transport, ja wiem, z pięćset nas ludzi było chyba tak. To wieźli aż do sowieckiej Gawani. To wie pan, to przez całą Rosję to jechaliśmy przez Moskwę, tam Ural, Pietropawłowsk, tamtego nie prosto, to Krasnojarsk i do gdzieś, wie pan, przed Chabarowskiem jakaś stacja Woloczajewka była. I tam odbili w lewo i do Komsomolska. A Komsomolskie pan nad, nad Amurem to miasto leży położone. I na tym, pamiętam, że na tym, w tym Komsomolsku przeprawa była promem. Tam nie było mostu. Ta rzeka podobnie, tam to, to szeroko było, wie pan, prawie brzeg nie widać tak było tego, to kilka, parę kilometrów. I to było głęboko, że tam Rosjanie, jak kiedyś czytałem, że produkowali statki te atomowe podwodne i tam próby robili na tym Amurze. To dość ta rzeka głęboko tam było, nie? W tym Komsomolsku. No i przeprawiali nas, cztery wagony brali na ten prom, wie pan. Ale to wiesz, zanim cię ustawią, żeby to dobrze, bo to sztywne wszystko tym nie. I to cała doba trwało tam tego, ta przeprawa. I wtedy tam znowu wieźli, tam jeszcze ze dwa tysiące kilometrów było do tego. To na tej przełęczy, pamiętam, tam nie wiem, chyba górę Jabłoniowa czy jak tam. To trzy, trzy lokomotywy te, spalinowe, nie? Dwie z przodu i tego ten, ciągnęli ten nasz transport. I tam, wie pan, komisję przeszliśmy lekarską, nawet ktoś jak był chory na rozstrój żołądka, to już nie brali. I nas do tajgi. Do tajgi, wie pan, ogrodzonej tajgi, tam nie wiem ile, sto hektarów, czy czy więcej, diabli go wie. I tam do roboty. I wie pan, przyszli, przyszła zima, śniegi, tam gdzie na północ było od tego, od tej sowieckiej gawani, bo cały dzień prowadzili tam, szli na piechotę do tej tajgi. No i tam przebyłem do pięćdziesiątego trzeciego, do, do chyba czerwca, w czerwcu, chyba jedenastego czerwca uprowadzali, to jeszcze w tajdze śnieg leżał.
No i rąbaliśmy ten las, wywozili, przeważnie dłużyca to było drzewo. I później amerykańskie te sudry byli, samochody oddawaliśmy na, na te samochody i wywozili do portów. I podobnie wywozili na, tam na Czukotkę, tam, wie pan, tam golo nie było Rosjanie, tam naprzeciw Ameryki Północnej to tam budowali to drzewo, wywozili. I przywieźli znowu do tego Portwanino. Jeszcze pamiętam, na wzgórzu mieliśmy ten obóz. Takim, to jak ładne słońce było, to zarysy Sachalinu przez tą cieśninę tatarską, wie pan, oddziela ziemię od wyspa Sachalinu. To takie zarysy lądu były. Czuć, takie troszkę ciemne, wie pan, widać, że tam był ląd, nie tego. No i później, pod koniec lipca, znowu, myślałem, że wywiozą tam dalej nawet do tego, na Magadan, tam na północ, nie. A nas do pociągu i przywieźli do Irkucka. Tutaj za Irkuckiem Usolye Syberyjskie budowali potężne zakłady chemiczne. Bo w czasie wojny tam w tych zakładach, kto pracował, taki nieduży zakład był, to miał bronirowkę i nawet na front nie brali, nie. Tylko podobnie te ludzie żyli po pięćdziesiąt lat, te ludzie, którzy tam pracowali, nie. I teraz, wie pan, oni rozbudowywali tam, wie pan, te. No i w pięćdziesiątym czwartym roku w grudniu amnestia i na wolność wychodzimy, ale tylko, wie pan, nie wolno się oddalać, co sobotę trzeba się meldować, wie pan, żeby nie wolno opuszczać tego terenu. No i przychodzi kolej, kolej do mnie, bo to wszystko ludzie takie jak ja, przeważnie młode byli, nie? Profesja twoja. A ja powiem, że rosyjski znałem, bo do szkoły chodziłem rosyjski. Nie wiedziałem, co to profesja, co to znaczy profesja. Tak co ty делал do mnie? No to ja mówię, i krowy doiłem, i gotowałem, i chleby piekłem. Napisał powar mnie, że kucharz w tym dokumencie. I wie pan, tam dużo ludzi nas tam do tej, do tej pracy przyszło, to zaczęli otwierać takie restauracje, żeby, wie pan, tych ludzi gdzieś tam karmić, ni tego nie. No i mnie do tej kuchni, do kadr. Zaszłem do kadr i tam mówi, że powar jesteś. Ja jej mówię tej kobiecie, jaki ja powar. Mówię, że powiedziałem, bo tak robię, że gotowałem i tego w domu i mnie napisał powar. Mówi, nic nie mów, nie mówcie, jeszcze drugi był ze mną. Pójdziecie na kuchnię, tam trochę się odjecie, odżywicie, a my później zabierzemy was do magazynu, będziecie w magazynach pracować, mówi do mnie. No dobrze. Jak się okazało, ona się nazywała Kotowa, a jej mąż to był naczelnikiem N K W D w tym, w tym Usoli. Te jej mąż, nie? A to fajna taka Maria Iwanowna, pamiętam, do niej się, wie pan, tak, bo tam się mówi jej imię i tej kulturalnie, nie? I, i ojca. To dobra kobietka taka była, nie?
No i później tam pracowałem, wie pan, ciężko pracowałem, bo był w tym gruszczykiem ładowaczem. Nie było nawet taczek w tych magazynach, wie pan, nic, tylko wie pan na plecach nosi te worki, wszystko. I kiedyś idę ogłoszenia, kredą napisane na tablicy, na takiej desce, nabór na kierowców, warunek siedem klas szkoły podstawowej. Idę. Zapytałem, gdzie to jest, tam gdzie jest ta kontora, taki kiosk pan jakiś, ta kontora. A oni, że kontora to biuro, to jakby to. Wchodzę, siedzi jakaś kobieta blondyna, starsza ode mnie. W jakiej sprawie, no chcę się na kierowcę zapisać. On zaraz, wasze obrazowanie. A ja powiem, że był przygotowany, jak się zamknęło mi. No mówię, siedem. Oj, mów prawda, bo jakoś tobie nie wyszło, to mów prawda. Bo i tak sprawdzimy. No to mówię, że mam cztery. Takich nie przyjmujemy. To ja do niej po rosyjsku rozmawiam. Mówię, widzisz, jaki mój los? Mam dwadzieścia cztery lata, niepełne. I całe życie tylko mogę być ładowaczem, tym gruszczykiem. To ona tak się zasmuciła. A czemu do szkoły nie chodziłaś? A może szkoły za Niemcami, u nas nie było szkoły, bo faktycznie nie było, nie. A później matka zmarła, bo tak było po tej wojnie. I musiałem w domu robić też, nie poszła do tej szkoły. To ona mówi do mnie, tobie z oczu dobrze patrzy, ta kobieta. Jak będziesz, przyrzeknij, że będziesz się uczyć, to ja ciebie przyjmę. Dasz sobie radę, ja pomogę tobie. Przyrzekam, familia, Hryniewiecki, wstaje. Hryniewiecki, ty Polak? Polak. Ja Różańska, a ona córka zesłańca była ta cała kobieta, wie pan, patrz pan. I jej zawdzięczam, dostałem to prawo jazdy. Zaraz wam pokażę te rosyjskie, gdzieś mam te prawo jazdy. A,
Nie, nie, to spokojnie. Pokaże nam pan, nagramy to później.
dobrze.
To za, później jak będziemy pokazywać te wszystkie zdjęcia, pan nam
Niech pan siedzi. Tak, bo to w połowie nie ten, nie?
Dobrze.
opowie, pokaże, gdzie, gdzie pan mieszka. A niech mi pan powie, dlaczego państwo zostali na, na tych dawnych wschodnich rubieżach Rzeczpospolitej, nie, nie wyjechali państwo na zachód?
Nie wie pan, my mieliśmy, brat był, siedział w lagerach, nie, Julek.
Mhm.
Był, był w Akajewie, pan siedział i tego, w lagerach był.
Ale, ale pan na przykład dlaczego nie zdecydował się? Mhm. No to wiem, brata.
Jeden, jedenaście lat, nie. I już nie mogli wyjechać, nie, nas nie, nie puścili by, nie.
Mhm. A rodziny by nie puścili po prostu.
Nie, ale później jakoś to w pięćdziesiątym szóstym roku zaczęła się jakaś repatriacja, ktoś tam chyba z Polski poruszył, nie wiem. Tak słyszałem podobnie, wie pan, że byli w obozach Polacy i Niemcy. I Niemców zaczęli wypuszczać. Niemcy dostawali paczki, i mieli lepiej od Polaków, nie? I zaczęli wypuszczać. I tam, jak tam Żerański był, nie, tam tego na zachodzie, tych Niemców zaczęli przesłuchiwać. I te podawali Polaków nazwisko, wszystko i takich, i takich. I te zaczęli pisać tam z Europy i mówić te, na głośno te sprawy. I wtedy ten rząd Polski Ludowej ruszył tę sprawę, jak zobaczył, że tak tego i, i właśnie my trafili po tej repatriacji takiej, że nam pozwolono wyjechać.
Mhm. To w pięćdziesiątym siódmym roku pan.
W siódmym roku w maju przyjechała mnie.
I jeszcze, wie pan, jak przyjechali, przy, gdyby przyjechali tak na... Nie ma rodziny, to jakby już ono państwo to musiało mieszkanie dać tego, nie wszystko to jakoś i pracę zapewnić. A żona się przyznała, że miała, mieliśmy, ona miała wujka księdza, w Lipce był, Wieliczko.
Wieliczko, tak? To już zorientowałem się po nazwisku, znam historię. Też był inwigilowany przez Urząd Bezpieczeństwa ten ksiądz tutaj na tym terenie.
No to Wieliczko ten był młodszym bratem mego teścia, nie, ten Wieliczko, nie.
Mhm.
I że jak powiedziała, to nas, wie pan, a my dwoje dzieci, bo się za ten czas, jak ja wróciłem tam z tej Syberii, jakoś to było w lutym, pięćdziesiątym szóstym, czy w marcu, w lutym chyba to było. No i zanim żonie dokumenty, zanim to, to już drugie dziecko zrobili, urodziło się nam tam dziecko drugie, nie? Syn Bronisław się urodził. I te drugie pół roczku miało. No i przyjechali do tej Lipki. Ta gospodyni jeszcze w sile wieku, jeszcze wszystko straszyło księdzu, że ona za mąż wyjdzie. A on, wie pan, on po, po studiach kaplańskich miał pierw nauczycielskie po studia ten Wieliczko, a później poszedł za księdza. No i on młody człowiek, a on osiemnaście lat przyszedł do jego za gospodynię, wie pan. I było całe życie gospodyni jego, nie. Teraz gdzieś z Poznańskiego pochodziło, no gdzieś tam od, od Jarocina, nie. I tak, wie pan. No i ja wtedy, wie pan, tam w tym przyjeżdżał taki Kuprianczyk się nazywał, w Rohoźnicy, miał tam braci. I jak tam z nim się jakoś tam zapoznałem. Raczej poszłem specjalnie, jak się dowiedziałem, że to z Polski przyjechał, to wie pan, porozmawiać, bo to starałem się na wyjazd do Polski. On jak się dowiedział, że ja jestem kierowcą, Marian, przyjeżdżaj do mnie, daje mi adres, on chlebówku tam w Szczecińskim był, dyrektorem P G R-ów, nie? Mam, mówi, Warszawa, mam Lublina, ja myślę, Warszawa, są plecy Warszawa, nie wiedziałem, to samochód Warszawa jest, nie? Przyjeżdżaj do mnie i tego. No ja teraz mam jego adres, widzę, że ta gospodynia, tak tu przyjechałem do, do urzędu o mieszkanie, a jakaś Gieruniowa się nazywała ta kobieta, pamiętam, taka babina wysoka, czarna. I mówi, ksiądz ma pięć pokoi czy ile i nie możecie u księdza mieszkać, a my mieszkań nie mamy. Bo jeszcze ta gospodynia ze mną pojechała, bo ja sam może to inaczej. A ta gospodynia jeszcze jechała, że to ja tam nie umiem dobrze po, po polsku rozmawiałem, ale tego. No i, nie, nie dosta- i pojechałem do tego Kupriańczyka odwiedzić jego. Zajechałem tam. On od razu daje samochód, na jutro samochodem przyjechałem do rodziny, pojechałem tam. I pan, w tym czasie on był, wie pan, taki, był w Niemczech na robotach ten Kupriańczyk. I później tam został. No i później wstąpił do partii, zrobili go dyrektorem P G R-u, wie pan, tego, nie. No a teraz po tym pięćdziesiątym siódmym roku już to zaczęli. Jego wywalili z tego dyrektora i dali na jakieś gospodarstwo podupadło takie.
I on wtedy mówi do mnie: Marian, ty masz prawo, prawo jazdy, idź wyrabiaj na polskie. Idź do P K S-u, będziesz pracował, a co będziesz za mną jeździł, mówi. Ja nie wiem, gdzie, gdzie dostanę, ale mówi, tu nie będę, będę szukał lepszego miejsca. No i poszedłem do P K S-u, do Stargardu Szczecińskiego. Tam Kalarzyński się był dyrektorem, się nazywał, z Brześcia pochodził. To wiesz, już jak z Brześcia i ja ze wschodu, to jakieś trochę, wie pan, od razu jakieś trochę sympatii to jest nie do tego. No mówi, rób to prawo jazdy, to, to dostaniesz samochód, dostaniesz stary, bo to jest, była taka, mój papuga, to taka Skoda była z pierwszych tych Skód, nie, Ropniak i stary, to tobie stara dama mówi tego, nie, to stary lepszy mój będzie. Tak do mnie ten kierownik. No i tam jeden z chłopaków mówi do mnie, kierowca, ty nie bądź frajer, zdawaj na dwójkę od razu. Masz trójkę rosyjską, do mnie mówi. Zdawaj na dwójkę i to będziesz od razu z dwójką to możesz i na i pogotowiem jeździć, i strażą pożarną, i, i tego. A trójka to tylko ciężarowy samochód jeszcze do ograniczonych ton tam. No i faktycznie, jak ja tak mi powiedział, no i do tej komisji chcę zdawać na dwójkę. Trzeba zaświadczenie mieć, że przejechałem dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. Bo to młode prawo jazdy miałem tam i tak w Rosji to mało tam nie jeździłem. No trzeba świadka. No to znalazłem, tam taki Pankiewicz był z naszej parafii, stamtąd w Stargardzie mieszkał już. On na kolei pracował, on nauczycielką była. No i mówię, poszedłem do niego, żeby tak potrzebny mi świadek, żeby... On mówi, ja nie mogę z pracy się zwolnić, a do niej ty mówi, pojedź z nim, z Marianem i będzie świadkiem. No faktycznie. Pojechała, napisaliśmy to podanie, to jeszcze kazali iść do notariusza, żeby to notariusz zatwierdził to. Do zatwierdził i zdałem na tą dwójkę, wie pan, i tak, i tak. I wróciłem tu do Złotowa, bo później po mieszkaniu nie mogłem dostać tam. Zacząłem się kłócić z tymi, wie pan. I napisałem do Rady Państwa. Tak wie pan, jak jeździłem w P K S-ie, to nieraz w firmach jeździ, kogoś się wozi. No i o, o tym mieszkaniu się gada. Reprezentantowi to się należy, wszystkie, wszystkie mówią, nie. Pisz, mówi, do Rady Państwa. Ja mówię, ja nie, nie umiem dobrze pisać, to ja napiszę tobie. No i napisali do Rady Państwa, przyszło do powiatu. Wzywają mnie do powiatu. Tak. Czemu ja napisał? I tak wie pan, z pyskiem do mnie. No ja mówię, pięć kilometrów mam do tej, do wąskotorówki i dziesięć kilometrów do wąskotorówki dojeżdżam, nie? I codziennie tak, wie pan, i tego.
I, i mam tego wszystkiego dość. Mówię, to mówi ten cały, wszędzie w P G R-ze też on mówi, pracy, roboty można dostać tego kierowcy. A ja go wyzwałem, po rosyjsku, wie pan. Zaklęłem jego, wyzwałem tamtego, zawołał policję. Policja <laughs> przyszła. I się śmieję z tego, że ja tak po rosyjsku jego to wyzywałem. Mój, przeproś jego tego, nie. No to ja przepraszam. <laughs> I to jest normalnie tego. I ja wtedy do jego, gdzie ja mam się starać o to mieszkanie? Gdzie prawnie, gdzie mi się należy? Tam, gdzie ciebie skierowali z punktu repatriacyjnego. No skierowali w Koszalińskie. Biorę natychmiast do P K S-u, biorę wolno na jutro, jadę, siadam w pociąg. Zajechałem do Koszalina. Gdzieś godzina szósta już byłem w Koszalinie. Pytam, gdzie jest urząd wojewódzki. To tam i tam mówią, idź tą drogą pro zwycięstwo tu. Kawałek drogi, tam ja wiem, kilometr może więcej był. I po prawej stronie ładny taki budynek i tam jest ten urząd wojewódzki. Zachodzę tam, jeszcze nikogo nie ma, portier tam jest, ten nie. I w jakiej sprawie? No mówię, to idź, tam jest taki, mój, pisze na drzwiach, pełnomocnik do spraw repatriacji, pisze na drzwiach. I czeka, aż przyjdą to urzędnicy. No siadłem, siedzę, czekam. Przychodzi facet, ubrany, widzę, że to urzędnik, nie? I w jakiej sprawie? No ja mówię tak, a skąd ty jesteś? No mówię, tam od Wołkowyska, ja z Baranowicz, podaje mi rękę. Mówi, jak ty się nazywasz? No chodź po, po drugie do biura. Weszłem do biura, jak ty się, ja, ja zapiszę, ugada, ugadam szefa i ciebie zawołam, bo tu mówi codziennie pełno ludzi o to mieszkanie, nie mówi, tu się kłócą tego. I ugadam szefa i ciebie zawołam. No i faktycznie ja siedzę, pytałem mnie, nie, nie, idźcie, ja nie tego, ja w innej sprawie. Woła mnie, przychodzi po nazwisku, wchodzę do szefa, tam fotele, wie pan, od razu stół. Wypijesz pan kawę? A ja mówię, wstyd mi się przyznać, że ja w życiu kawy nie piłem, chociaż mam już dwadzieścia pięć lat, nie. Ale kawy w życiu nie piłem, bo faktycznie nie piłem kawy, nie. To się śmieją, no to herbatę tobie zrobimy. No i ten teraz szef mówi, panie, dwie rodziny wyjeżdża ze Złotowa do Niemiec. Mam tu mój na piśmie. I mogę panu to mieszkanie dać. Ale mówi, radził panu w Kołobrzegu albo w Koszalinie, bo pan jak zawodu kierowcy, może tam pracy pan nie będzie miał. Ja się godzę, dostanę pracę, znajdę pracę. Daję już mieszkanie na piśmie mnie. Jeszcze wyślę od razu do Urzędu Miejskiego pisemko, a mnie daje na piśmie już od razu to. No i tak się zgodziłem. No i do Miejskiego mieszkałem chyba za dwa lata. siedemnaście, tam byle jakie mieszkanie było, ale później takie, wie pan, trochę z łódką, trochę tym, trochę znajomości i dostałem to mieszkanie tu w bloku.
Mhm.
I jeszcze tak, wie pan, taki sekretarz był, Konicer się nazywał tu w Złotowie. Dość fajny gość, z nim tam, wie pan, tą sprawę opilą, lubił on wypić. I on wtedy mówi: Marian, oddają ten blok tutaj. I teraz facet z, z Zakrzewa ma, mówi, dwie ciotki, stare panny. I tego, bo matka już jego nie żyje, mówi, i oni z nim razem mieszkają. No to gdzie ja mu z tymi babami starymi do, do bloku, mówi tam. To on, ja jego namówię, to on pójdzie na te mieszkanie, bo to było takie, wie pan, piece, tam wszystko ten, nie, nie blok. No. I tam podwórko takie jeszcze było tak do Mańskiego. No i faktycznie tak się stało, że ten facet zgodził się zamienić to mieszkanie tam, z nimi wziął, a mnie oddali to tutaj. I do dzisiaj mieszkam już.
Mhm.
To było w pięćdziesiątym drugim roku, w sierpniu.
Mhm. A kiedy pan się urodził?
Dostałem.
Dokładnie?
W trzydziestym roku, siedemnastego grudnia.
W tysiąc siedemnastego grudnia. I ta, i, a miejscowość jak?
I mam rok przypisany Wojdziewicze.
Wojdziewicze.
To gmina Krzemienica, powiat Wołkowysk. Parafia Rogoźnica była.
Parafia Rogoźnica. Tak, no.
A ja jeszcze opowiem o parafii Rogoźnicy. Przy majątku Rogoźnica był Mesztowicz się nazywał, tam dziedzic był pan. Dość